Co dla Pani oznacza tak naprawdę ta nagroda?
To jest też takie ogromne wzruszenie, że ktoś docenił, że ktoś zobaczył, że tyle lat pracy no, nie poszło na marne w tym sensie, że nie jest zauważalne, że najwyraźniej kogoś moja działalność jednak potrafiła nawet zachwycić z tego, co w tej chwili słyszę, a, a więc jestem wdzięczna.
Nawiązując do tytułu dzisiejszej gali, Kochać i chronić, no to, że dzieci powinniśmy kochać, to jest oczywiste, wszyscy to wiemy, ale chronić przed czym tak naprawdę dzisiaj? Czy rzeczywiście w tym pędzącym świecie różnych zagrożeń mamy jakby dużo pracy do wykonania?
Ogromnie dużo i zwłaszcza dzisiaj należy te młode osoby chronić, chronić przed wielkim niebezpieczeństwem, przed olbrzymim zagrożeniem, ideologiami, które w tej chwili wkraczają w życie szkół, w życie każdej rodziny, które niszczą młodego człowieka, niszczą jego relacje z drugim człowiekiem, niszczą relacje z Bogiem. To jest coś, co dzisiaj jest potwornością, kiedy mówi się, że duża grupa ludzi chce zniszczyć młodego człowieka, a jeżeli już słyszę, że nauczyciel no, kieruje treści niszczące dla, do młodego człowieka, to jest coś przerażającego, bo, bo przecież nauczyciel jest od tego, żeby być przy młodym człowieku, a nie przekazywać mu złych treści, a tu mamy ich bardzo wiele, to jest kwestia zagrożenia dzisiaj nawet tranzycją, czyli czymś, co jest taką potwornością okropnie niezrozumiałą, bo przecież nikt płci nie jest w stanie sobie zmienić, a młodym ludziom dzisiaj się takie rzeczy mówi i ci młodzi ludzie, nie mając wiedzy, bo wiedzy im się specjalnie nie daje, no niestety często swoje życie no, poświęcają dla takiego, dla, dla takiego wymyślonego zupełnie kaprysu, który powoduje, że całe życie są nieszczęśliwi. A chodzi właśnie o to, żeby młodych ludzi ukształtować do, do miłości, tak? Do, do tego, żeby żyli szczęśliwie, a nie robić z nich nieszczęśliwe kaleki, a tak najczęściej dzisiaj w tym przekazie ideologicznym i w tym właśnie rządzie, który dzisiaj jest i przez pomysły pani Nowackiej, ale nie tylko, to wszystko wkracza i młodego człowieka infekuje rzeczami, którymi nie powinni się zajmować. Młody człowiek powinien wiedzieć, że ma się uczyć, że ma też wzrastać w pewnym systemie moralnym, po to, żeby kiedyś był zdolny do tego, żeby te dorosłe zadania ponieść dalej. Budowanie relacji między ludźmi też dzisiaj jest mocno zaburzone w szkole i też o to chciałabym wszystkich prosić, żebyśmy to odbudowali. A dzisiaj młodzi ludzie zapominają o tym, co jest ich naturalnym prawem, tak, ich naturalną potrzebą. Nawet gesty miłości bliźniego są zakazane w naszych szkołach. Nie wolno przytulać dzieci, nie wolno ich głaskać, nie wolno ich pocieszać Właśnie dlatego, że mówi się, że to wszystko może być zły dotyk. A więc świat stanął na głowie. Nie chcemy tego, żeby ten świat stanął na głowie, chcemy odwrócenia tej sytuacji, chcemy, żeby znowu było w szkole normalnie, żebyśmy siebie potrafili rozumieć, żebyśmy ze sobą rozmawiali, żebyśmy się kochali i żebyśmy dbali o rozwój psychiczny i fizyczny młodych ludzi.